Dzień dobry, witam serdecznie. Ostatnio opowiadałam Wam o moich ukochanych kosmetykach, które odkupiłabym, gdyby mi ich zabrakło, a dzisiaj pogadamy sobie o bublach, o kosmetykach, które zdecydowanie mi się nie sprawdziły, do których nie wrócę i szczerze mówiąc, na które nie mam ochoty patrzeć. Od razu Wam powiem, że to nie oznacza, że dane kosmetyki są tragiczne, że nie da się z nimi nic zrobić. Nie, wręcz przeciwnie, dla wielu z Was pewnie one będą hitami, natomiast obecnie nie ma już aż tak złych kosmetyków na rynku, żeby mówić, wiecie, ogólnie o bublach, że cienie nie mają pigmentu, to już nie są te czasy. Zwykle kosmetyki są dobre albo po prostu poprawne, więc opowiem Wam o tym, co mi się nie sprawdziło. Zacznę od hitu, od bestsellera marki, który Wy też po prostu kochacie, a dla mnie jest tragedią. Niestety mowa oczywiście o upiększaczu z Glam Shopu. Bardzo lubię kosmetyki Glamu, ale ten podkład u mnie niestety nie ma prawa się utrzymać z tego względu, że on nie zastyga. To lekkie krycie można nawet podbudować, więc nie jest wcale takie niewidoczne, jeżeli chce się mocniejsze. Więc tu mi się akurat podoba, że jesteśmy w stanie zbudować do lekkiego plus, nawet takiego średniego minus minus. Więc to jest zwykle dla większości osób zdecydowanie wystarczające. Jak ładnie moja skóra wygląda, nie mam za dużo przebarwień, to on fajnie wygląda. Natomiast brak zastygania u mnie go dyskwalifikuje. Słuchajcie, ja cały dzień czuję, że on pracuje na tej twarzy, że on cały czas gdzieś się przemieszcza. A jeszcze gdybym przez przypadek dotknęła się gdzieś tam ręką, tak o, w ten sposób, to już miałabym cały podkład na dłoni. Więc niestety u mnie nawet pudry go takie bardzo mocne nie przetrzymują, czy ryżowy od Eveline, czy Huda Beauty. Nie ma opcji, on cały czas się przemieszcza na mojej twarzy. To jest coś fatalnego. Minusem jest też niestety gama kolorystyczna, ponieważ ja mam odcień oliwka 0 i te lekko zielone tony po prostu widać. Niestety u mnie się to rzuca w oczy z tego względu, że ja mam dość różową twarz przez trądzik, więc żeby ją zgrać z żółtym kolorytem mojej twarzy, to potrzebuję mocno żółtego podkładu. I niestety, jeżeli mam lekko zielone podkłady, to u mnie to bardzo mocno widać. Więc z tego względu on jest dla mnie bublem. Jeżeli go lubicie, to dajcie mi koniecznie znać, czy u Was się sprawdził fenomenalnie. Wiem, że Domi uwielbia absolutnie ten podkład i używa butelkami. Ale coś, czego nie rozumiem, a wiem, że miał bardzo dobre opinie, jest to korektor Better Skin Ever od Sephory, marki własnej Sephory. Słuchajcie, jaka to jest tragedia. To ja naprawdę nie mam słów do tego, jak on na mnie wyglądał. Chciałam go użyć do makijażu Make-up No Make-up, natomiast zwykle moje podkłady są dosyć mocno kryjące. Ach, dodam jeszcze, że on jest w wersji Glow i mam odcień 13, delikatnie różowy, chociaż tego różowego to tu za bardzo nie widać, ale słuchajcie, on nałożony wygląda ładnie, skóra wygląda ładnie, ale w momencie, kiedy go przypudrujecie, to nagle się okazuje, że on nie ma zupełnie krycia. Zupełne zero. Wszystko Wam spod niego prześwituje, więc on się nie nadaje nawet jako taki super leciutki podkład, bo to nic nie kryje. Jak go przypudrujecie, zero, zero krycia. On jest nieco ciemniejszy i bardziej brzoskwiniowy od mojej dłoni, więc tak sobie pomyślałam, że Okej, delikatne zakrycie zasinień, tak żeby, wiecie, za bardzo nie obciążać mojej cienkiej skóry pod okiem, żeby nie wchodził w zmarszczki, to się nada. Niestety się nie nada. On po prostu wygląda obrzydliwie. Moja skóra pod oczami wygląda na starą, zmęczoną. Nie, to jest absolutny dramat. Może jeżeli macie idealną skórę, to on się sprawdzi nawet na całą twarz, ale z drugiej strony, jeżeli macie idealną skórę, to po jaki grzyb coś takiego? Nie lubię, nie rozumiem, nie widzę zastosowania, chyba że go zostawicie nieprzypudrowanego. U mnie to nie przejdzie, ale może faktycznie w takiej konfiguracji u kogoś się sprawdzi, bo dopóki on odbija światło, dopóty nie widać, że tak bardzo te wszystkie zasinienia przebijają. Następnie korektor, który kupiłam z polecenia Donci, który miał być bardzo mocno kryjący, ale być lżejszym zamiennikiem dla L'Oreala. Mowa oczywiście o Claresie. Nie muszę chyba mówić, że on do L'Oreala nie ma żadnego podjazdu. Czy do Rimmela Multitasker, czy właśnie do mojego ulubionego od Tarte. To krycie nie ma żadnego podjazdu. Jego nie można zbudować do takiej pełnej, mocnej, ciężkiej tapety, takiej full kryjącej. Nie ma absolutnie takiej opcji, więc to nie jest tamten korektor w lżejszej wersji. On nie ma takiego krycia. To, co podoba mi się w tym korektorze, to jego jasny odcień, ponieważ to jest odcień 21 i przez to, że on ma bardziej, powiedziałabym, neutralno-różowy ton, to bardzo ładnie u mnie rozjaśnia za ciemne podkłady, natomiast to krycie jest zdecydowanie niewystarczające. Jest dosyć mocno wodnisty, bardzo ładnie wchodzi w zmarszczki, więc trzeba go absolutnie przypudrować, a jak go przypudrujecie, no to widać, że to krycie nie jest takie stuprocentowe. Dzisiaj też pod okiem nie mam krycia stuprocentowego, z tego względu, że użyłam korektora od Eveline, więc dajcie mi znać, czy ono jest pod moim okiem do takiego mocnego makijażu oka wystarczające. Ale żeby nie było, ten korektor nie jest też takim typowym bublem, on mi się właśnie sprawdza do rozjaśniania strategicznych miejsc. Po prostu jest zbyt mało kryjący i nie zgadzam się z tym, co mówiła Marta, niestety. A jako że tyle osób zachwycało się Claresą, no to też chciałam spróbować. Miałam podkład, który wyglądał ok, ale bardzo szybko się popsuł. Tak samo inne produkty od Claresy niespecjalnie mi się sprawdzają. To znaczy one są albo przeciętne do mech, albo po prostu ok i nie mam od nich niestety hitów, póki co. Może się to kiedyś zmieni. I niestety kupiłam puder kofeinowy pod oczy. Nie mam słów, jak to źle, jak to ciężko wygląda, jak on podkreśla absolutnie wszystkie załamania, wszystkie moje zmarszczki. Nie, to jest zdecydowanie dla mnie za ciężkie, jest fatalne. Ten kolor jest też dosyć ciemny, mimo że tego tutaj nie widać. Okej, jest do obronienia, ale to jak on postarza skórę, nie wiem co ja mam powiedzieć, bo on jest podpisany jako super wygładzający, aksamitnie matowy, sypki puder pod oczy z kofeiną i olejkiem makadamia. Wygładzenie może i tak, ale nie kosztem tej ciężkości. Dla mnie jest to straszny, straszny bubel, za ciężki na moją okolicę pod oczami, więc No nie, żałuję tego zakupu zdecydowanie. Na szczęście nie kosztował zbyt wiele, ale bardzo podobny do niego. Dla mnie ten bordowy matujący puder od Brush Up i Maxi jest dokładnie tym samym, co ten. Dla mnie one są identyczne, wyglądają tak samo ciężko. Może Maxi minimalnie mniej postarza, ale szczerze mówiąc, nie wiem, czy one są do odróżnienia. Podkreślają zmarszczki, wyglądają ciężko, obciążają tą powiekę. Okej, matują, trochę wygładzają, ale ta ciężkość, zdecydowanie ta ciężkość jest przesadzona. Nie lubię ani jednego, ani drugiego. Dla mnie to są oba tragiczne buble pod oczy. W tym zestawieniu oczywiście nie może zabraknąć też trzeciego pudru pod oczy, czyli Maxi we współpracy z Brush Up, ale ten pierwszy lekko rozjaśniający. Tutaj podobało mi się utrwalenie okolic pod oczami, ale przez to, że on ma takie bardziej perłowe wykończenie, to niestety podkreśla każdą jedną fakturę na twarzy. W tak okropny, właśnie również postarzający sposób, że jest absolutnie nie do przyjęcia solo. Jeżeli tak jak ja macie cienką skórę pod oczami i przebijają Wam gruczoły, to niestety on podkreśli każdy jeden, każdy jeden będzie widoczny. To trochę jakbyście na blizny podtrądzikowe nałożyli rozświetlacz. Logiczne, że one będą podkreślone. I niestety tu jest dokładnie to samo, więc jeżeli Maxi mówiła, żeby go używać na inne części twarzy, nie, absolutnie nie, bo on też wszystko podkreśla, każdy jeden por. Bardzo go nie lubię, natomiast już chyba wolę ten od tego bordowego, bo nie jest tak ciężki i po prostu go mieszam z innym matowym, jak na przykład do mieszania z tym od Lovely, który również kupiłam z polecenia Marty. On miał być niewidoczny pod okiem, zgadzam się w 100%. Jak go nałożycie, jest wygładzenie, jest ta lekkość, jest niewidoczność i jest też zerowa trwałość. No niestety, na początku on wygląda fenomenalnie, leciutko, przepięknie, tak w ciągu dnia, no nie, to w ogóle mi nie trzyma korektora, więc właśnie go mieszam po prostu tym od Brush Up, bo on całkiem nieźle utrzymuje, ale jak dodam tego matowego, to nie widać aż tak blasku z tego od Maxi, więc one się tam jakoś łączą, ale niestety on jest tak nietrwały pod moim okiem, że nawet ten nie daje rady. Ostatnim moim bublem jest produkt, który mogę powiedzieć, że jest obiektywnie niezbyt dobry jakościowo. Nie wiem, czy pamiętacie, jak używałam, pierwszy raz testowałam zalotkę od Glamu. Na początku miałam takie wrażenie, że niewiele się nakłada na te rzęsy, że ona jest dosyć sucha i jak je zbudowałam, to wyglądały ok. To znaczy musiałam się naprawdę sporo namachać, żeby te rzęsy wyglądały w porządku. One nie były nie wiadomo jakie wydłużone, nie mają żadnego podjazdu do mojego ulubionego tuszu od AA, czy chociażby tych, które używam obecnie od Gosha, czy od Bourjois. Ten nie da mi takiego efektu. Od razu Wam może pokażę szczoteczkę, chociaż to niewiele zmienia. Ona jest taka duża, ale ta formuła jest po prostu sucha. Jakbyście nakładali wyschnięty tusz i niestety on nie byłby u mnie skreślony, bo nadałby się do takiego dziennego makijażu, kiedy nie nakładam praktycznie w ogóle tapety. Zdarzają się takie dni raz czy dwa w roku, że chcę mieć po prostu wytuszowane rzęsy bez nakładania podkładu. Więc on do tej roli by się sprawdził, Ale tak on potwornie się osypuje w ciągu dnia, to jest absolutna tragedia. Słuchajcie, ja nie miałam drugiego tak złego tuszu, który by mi robił pandę pod okiem. Wszystko. Miałam po prostu pole minowe w czarnych kropkach. On był absolutnie wszędzie. Nie, to go skreśla, bo nie ma żadnej trwałości. Gdyby on mi się odbił pod brwią. Okej, to mi się bardzo często zdarza przy innych tuszach i on też to robił, ale ten osyp pod okiem to jest niedopuszczalny, jest tragiczny. Bardzo szkoda. Nie wiem, co ja mam z nim zrobić, chyba po prostu pójdzie do wyrzucenia. Mogłabym go ratować? Nie wiem, może trochę dodać płynu micelarnego, żeby on stał się bardziej wodnisty. Nie wiem, czy mi się chce z nim bawić. Byłam na początku zadowolona z tego, jak on wyglądał na rzęsach. Nie był nie wiadomo jaki, ale no ta osypka pod okiem nie. Dziękuję bardzo. A nie, przepraszam bardzo, mam jeszcze jeden produkt, natomiast waham się, czy wrzucać go do bubli, ponieważ podoba mi się kolor, jest przepiękny. Mowa oczywiście o 02 Świeżość, kremowym <laughs> bronzerze od Stars from the Stars i Wedlu. Słuchajcie, ten kolor jest tak przepiękny, bo to jest róż, ale przełamany brzoskwinią. Wygląda właśnie świeżo na twarzy, wygląda przepięknie. Jeżeli nie lubicie typowych, mocnych różów, no to on wygląda fenomenalnie. Natomiast nie podoba mi się jego formuła, bo ona bardzo mocno zastygła. Nie wiem, czy słyszycie, że zrobił się kamień. I niby da się to rozpracować, da się rozgrać palcem, ale jest to niewygodne, jak macie zwłaszcza długie paznokcie, tak jak ja, to macie całe upierdzielone w tym. Nie wiem, czy widzicie, że on wysechł też na bokach, jakby się trochę skurczył. Co mu się stało? Jakby go tak... No nie, nie wypadaj. Nie wypada? Nie widzicie nic? No, także myślę, że z tego względu mogę go wrzucić do bubli, bo wygląda jak, nie wiem, guma balonowa. Kolor przepiękny, lekko właśnie, może nie koralowy. Właśnie to jest róż z domieszką brzoskwini, ale przygaszony, lekko pastelowy. Na twarzy wygląda przecudownie, ożywiał tą twarz. Pięknie się też nosi, utrzymuje, nie skraca mi trwałości podkładu, ale ten sucharek jest nie do przyjęcia. Dajcie mi koniecznie znać, jakie Wy ostatnio buble znaleźliście, dlaczego ich nie lubicie, nawet jeżeli to są znane hity. Co Wam w nich przeszkadza? Dziękuję serdecznie za oglądanie. Do następnego.